Widzowie, to co teraz zobaczycie może być dla was szokujące. Więc przygotujcie jak najlepiej swoje nerwy, swoje wszystko, co tylko macie, ponieważ w tym odcinku zobaczycie coś naprawdę wspaniałego, niesamowitego i jedynego w swoim rodzaju. Zastanawiacie się, co to takiego jest, a jest to jedyny w swoim rodzaju największy możliwy pet Pet Simulator X. Tak jest, udało mi się go pożyczyć na odcinek. Jest, jest Pet Simulator tutaj konkretny, jeszcze nie dość, że jest Titanic i jest dużo silniejszy od twojego najlepszego peta. Jeszcze ma super team work. To jest niemożliwe, więc wierzymy co, jeszcze go podpisujemy. I teraz jest jeszcze kolorowy podpis na nim i sobie go sprawdzimy. Ale drogi widzu, zanim sobie go sprawdzimy, przetestujemy. Zostaw tu łapkę w górę, zostaw subskrypcję, bo specjalnie dla was próbowałem jak najszybciej go ogarnąć, żeby już wam to pokazać, żebyście mogli go zobaczyć, żebyście mogli zobaczyć w ogóle, jak taki pet wygląda i co, co, czy, czym to się w ogóle wiąże. No zobaczcie, no. Czy wy to kojarzycie? Czy wy to widzicie? TITANIC Jolly Cat. No niesamowite po prostu, niesamowite, że udało się takiego czegoś ogarnąć. No i to teraz sprawdzimy. No w sumie jako partner od razu, co powiem wam tak. Udało mi się go pożyczyć, nie było jakichś dużych wymagań, jedynie co na razie to podpisanie po prostu petów innych jeszcze, więc zwiększenie wartości jako partner, ale jest piękny i go aktywujemy. Zobaczcie, co za mną w ogóle jest. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Yy, no jest piękne, no mi się to mega podoba w ogóle, jest mega ogromniasty. Weźmiemy sobie teraz Huge'a jakiegokolwiek, tak, weźmiemy sobie Huge'a. Challenge, tutaj yy, wypłacimy sobie na przykład tego Huge'a. Yy, zaraz będziemy mogli, dwadzieścia siedem sekund, ale zobaczcie to. I on jest chyba taki nawet jak tam wygląda. W ogóle, widzowie, jeszcze wam pokażę jedną ciekawostkę. Nagrywam to o pierwszej w nocy. I zobaczcie, tutaj jest jeszcze siedemnaście godzin, a ja już go mam. No tutaj siedzę na tym serwerku już dobre właśnie osiem godzin, no jakieś sześć godzin na tym serwerze siedzę już. I dropimy tego Huge'a. <laughs> Ale udało się go od razu zdobyć, w ogóle zobaczcie. No i jak najedziecie na niego, jest jeszcze je-, lepsza ciekawostka jedna. Tak jak tu widzicie, Titanic Preston, tak ja mogę sobie po prostu wejść teraz na niego. O... Nie, chodź do mnie. Patrzcie, mogę na nim skakać. Mogę na nim skakać, mogę na nim jeździć. Jest konkretny. Mega mi się to podoba. Mega to fajne jest. Ja sobie na razie wyczyszczę jeszcze czat. O, dobra. A co się stanie, jak dam deskę? A, jak dam deskę, to od razu mi z niej schodzi. Zobaczymy sobie jeszcze, co jest.
A, jak dam deskę, schodzi mi, a jak zejdę z deski, to wchodzi mi na peta. Ale fajnie. Dobra, wypłacimy sobie teraz huge'a z banku. Weźmiemy tego. I wam pokażę mod. Patrzcie na to. Tu macie trzy rodzaje petów. Najmniejszy, większy i Titanic. On jest jak z dziesięć huge'y. Jak z dziesięć huge'y. dziesięć huge'y w sobie po prostu. Więc no jest przeogromniasty. Wy to widzicie, jaki on jest ogromny. No jest po prostu wielki, więc no jest, jest, jest po prostu co na to patrz, w ogóle ta czapka i samo to jeżdżenie w ogóle, zobaczcie, możecie skakać sobie na choinkę. Myślę, że no dropnięcie tego peta to będzie chyba każde, każdego po prostu wyzwanie i chęć, żeby to zrobić jak najszybciej. Co sobie polecimy jeszcze? Polecimy sobie jak najszybciej. W ogóle nie wiem, jak on jest mocny, więc no chcielibyśmy sobie to sprawdzić jeszcze jego moc. Tak ogólnie, ale jest lepszy niż mój najlepszy pet. Więc jeżeli weźmiemy sobie takiego peta i weźmiemy sobie jeszcze raz, wejdziemy tutaj na Nordpol, zobaczymy, jak szybko rozwali skrzynkę dwa pety. Możecie porównać. To są tylko dwa pety. Patrzcie teraz. Tego nie. To są dwa pety. Ten i ten. Dobra, i teraz tak. Skrzynka się pojawi, zobaczymy, jak on szybko ją rozwali. Jest to serio mocniejsze. No nie mam jakiegoś mega mocnego peta, tylko tylko trzysta dwa, ale chyba dam jeszcze... Dobra, tego, no. Dobra, mamy i... No i możecie sobie sprawdzić. Weźcie sobie dwa pety swoje jakieś mocne i czy tak samo będzie to rozwalało, czy nie. No dla mnie myślę, że to jest kozackie. <laughs> No i on jest jeszcze chyba w indeksie, co nie? Zaraz sprawdzimy sobie indeks. I powiem, że jest w indeksie, ale nie jest jakoś taki większy w indeksie, tylko w indeksie jest normalną wielkością. Yy, tutaj jest jakoś... Yy, tutaj. O, jest. Exclusive Titanic na samym dole jest tutaj. Wygląda jak Huge Cat, tylko jest yy, Huge Jolly. Titanic, nawet nie Huge, tylko Titanic. No to jest troszeczkę różnica. Dobra. Lecimy sobie na trading plażę i zobaczymy reakcję ludzi na trading plażę na tego ta Titanica. Dobra, wejdziemy sobie na bogatszą trading plażę. Bogatsza trading plaża to jest ta. Tutaj z voice chatem jest zawsze bogatsza. Sprawdzimy sobie reakcję ludzi. No mogą być kozackie, mogą być kozackie. Więc no czekam, czekam, zobaczę. Dobra i jak tylko z, z, to ludzie na pewno się rzucą od razu na to, ale no... Gdzie są... O, dzień dobry. <laughs> Okej, już patrzymy czat. Napiszę hi. <laughs> Okej, co tu się wyprawia? Hello, o dobra. Jak ja jestem wielki, większy niż inni. Zobaczcie jeszcze to, ja sobie dam Ekama. Patrzcie to. Zobaczcie, zobaczcie te pety. Ta wielkość peta. To jest huge. To jest huge.
To jest huge, a to jest... <laughs> Jestem ja, a to jest huge. To jest, to jest, to jest, to jestem ja, a to jest huge. No co to ma być? Jakie to jest piękne. Co? W ogóle zobacz, no bałwan jest o po, ponad połowę mniejszy od tego Titanica. Te pety, jeżeli te pety będą wchodzić teraz, i to myślę, że to jest pierwszy pet i to nie będzie ostatni, a jeżeli takie tety, pety będą teraz wchodzić, oj, to będzie różnica, będzie teraz różnica naprawdę, to będzie zmiana wszystkiego. Jeżeli takie pety teraz będą wchodzić. Takie ogromne z możliwością jeżdżenia, to będzie naprawdę, myślę, że to na pewno nie jest pierwszy taki pet. Myślę, że będzie naprawdę teraz na przykład na Nowy Rok, na przykład sylwestrowy Titanic. No jeżeli już go wprowadził, to myślę, że będzie go wprowadzał coraz częściej, bo prawda jest taka, że ludzie wydawali ogromne pieniądze na to, żeby go zdobyć. Cały czas wydają ogromne pieniądze, więc myślę, że będą wydawać tak ogromne, że no będzie się opłacało Prestonowi zrobić na przykład na Sylwestra. Jeszcze jednego. No, więc no, to będzie coś. <laughs> Ale nie, no kozacko to wygląda. Patrzę też na innych tutaj. No jest to różnica. No jest, jest to fajnie. Jest to fajnie to wygląda. Ej, dobra, musimy i sprawdzić teraz tutaj. I idziemy na tą drugą trading plażę, bo na drugiej trading plaży tak samo ludzie będą i zobaczymy, jak zareagują na drugiej trading plaży na to wszystko. Dobra. I teraz mamy drugą trading plażę. Yy, tutaj. Lecimy na drugą trading plażę. Jak to, jak to mega wygląda samo chodzenie tutaj, dobra. Z normal server i teraz wchodzimy. Ej, dobra, to widzowie będzie naprawdę kosmos, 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 kosmos. Okej, i wchodzimy na drugą trading plażę. Big Games, ładuje się, odpala się. I, i co tu będzie? Big Games, oh yeah, dobra. Odpalamy, odpalamy, odpalamy. I co my tu teraz mamy? Hello, hello, hello. Napiszę do nich hi. <laughs> Co tu się w ogóle dzieje? Co to jest? Dobra. Oni widzą to. O, o, jest, jest. Wszyscy zauważyli, wszyscy się rzucają teraz na tego Titana. No jest mocarność w ogóle. Jak on wygląda w ogóle tutaj? Ja nie wierzę. Jest moc. <laughs> No. Chwila, moment wystarczyło, że wszyscy po prostu, wszyscy podeszli na miejsce tego Titanica. No. Napiszę do nich siema. <laughs> Zobaczymy, czy jest ktoś z Polski, czy nie ma nikogo z Polski. Na tamtym serwerze byli Polacy.
Ale tu nie ma. No. <laughs> Tu nie ma. O, ktoś tu pisze pay to win, no tak jakby no pożyczyłem sobie go, więc to nie jest mój <laughs> niestety. Ale no nie, jest kozacki, jest na pewno fajny, więc myślę, że łapka w górę na pewno mi się należy za to, że udało wam się, mi się ogarnąć go dla was specjalnie. Więc no, no teraz myślę, będę myślał teraz, żeby go kupić, więc jakąś ofertę yy, będę próbował teraz może za niego dać, zobaczymy, ale na razie się żegnam z wami i muszę go niestety oddać, ale postaram się, żeby mieć takiego samego na własność. Więc na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.